No ale w ogóle ten czas do tego dwa tysiące czternastego roku to był też taki czas, gdzie przecież odrzucono ci dwie książki, które napisałeś.
No pewnie myślę, że też one y, chyba też trochę kwalifikowały się do bycia odrzuconymi. Ale, ale tak, no było trudno. Miałem takie duże wątpliwości, miałem w sobie poważną wątpliwość, czy ja w ogóle chcę pisać jeszcze książkę.
No w ogóle to taki czas, prowadzisz audycję z Sokołem.
To było nawet fajne. Ta audycja w radiu była fajna. Ta w telewizji trochę gorsza.
No właśnie, bo tam w T V P dwa to...
Nie, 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 nie. A nie, to w, w radiu to była Radio Roxy, a, w, a potem to było w For Fun T V, no.
A tak. A, okej, no tak, ale jeszcze redakcja kultury w T V P dwa.
Było coś takiego.
No, dwa tysiące jedenasty.
No już spuśćmy na to zasłony milczenia.
<laughs> No dobra, a, a dlaczego książki nadawały się do, do odrzucenia?
Ja ich chyba trochę wtedy za bardzo nie przemyślałem. Nie miałem w ogóle jakby już nerwu, siły do pisania. Ja miałem trochę wtedy, wiesz, ja miałem pięć pudeł pod rząd wtedy, pięć książek pod rząd, które mniej lub bardziej były spudłowane. Ten, i, i z którym ja wiązałem, i, i ja miałem wtedy coś, taki okres, że ja napisałem, co dla ludzi wtedy, którzy moje pierwsze dwie książki, czyli Zrób mi jakąś krzywdę i Radio Armagedon, były dla nich powiedzmy czymś takim bardzo, bardzo ważnym. To potem jak ja napisałem książki takie Instytut i Zmorojewo, które były trochę takim próbą napisania czegoś gatunkowego, w ogóle komercyjnego dla ludzi i tak dalej, to, to było odebrane jako jakaś taka trochę jest zdrada, czy jakieś takie w ogóle sprzedanie się, a też te książki były wtopami wtedy komercyjnymi kompletnie, nie?
Mhm. A to,
Że ja wiązałem z nimi jakieś takie nadzieje, że mam fajne historie i że będę miał jakiś, wiesz, kurczę, z tego jakiś szmala, to, to kompletnie w ogóle nie pykło wtedy.
a to, to był taki czas, że zaczynałeś być w życiu na deskach?
Nie, no nie wiem, czy na deskach, wiesz, no to bez przesady, że na deskach, no wciąż tu mieszkałem w dużym mieście, jakoś sobie dawałem radę, no.
No bo mnie, mnie wiesz, bo to cała...
Nie miałem długów.
Mhm. No ale to chyba był też po...
I do pewnego momentu.
No właśnie, no bo to chyba był taki czas, że, że zaczynało, zaczynała ta, ta szalupa nabierać wody, nie?
No.